Słuchajcie, dzisiaj sobie wchodzę do gry i patrzę, że Wargaming wypuściło event. Bardzo ciekawy event w sumie. Jest to event Legowisko Yeti. I o dziwo, o zgrozo, jest to event zupełnie darmowy, który może przejść gracz free to play. I liczy się tutaj tylko nasz skill i zaangażowanie. I możemy z łatwością nawet zdobyć sobie naszą upragnioną szóstkę i lub skrzynki, albo tam awatary i tak dalej. Także tak, event trwa od wczoraj, od 15, przedwczoraj, jak ten film wlatuje, od 15 do 22. Polega na zagraniu sobie 100 bitew, właściwie 100 zwycięstw. Przez te zwycięstwa będziemy zdobywali kilofy i maksymalnie zdobędziemy ich 100. I dodatkowo przy każdej z tego zwycięstwa, przy każdym zwycięstwie, jeśli zdobędziemy odpowiednio wysoką odznakę, dostajemy, tak jak tutaj jest napisane, za trzecią klasę dostajemy 30 batoników i tak dalej, za MK 300. Następnie te rzeczy możemy wymienić sobie na te rzeczy tutaj w sklepie, w tym między innymi ta Pantera, która była niegdyś do wygrania. Wydaje mi się, że za oglądanie streamów z Twister Cupa albo coś takiego. Wiem, że była praktycznie za darmo do zdobycia. Także no, jeśli chcecie szóstkę, no to możecie sobie ją zrobić, jeśli niekoniecznie, no to bez sensu. Mi się wydaje, że raczej bez sensu jest ją robić. No bo po co, skoro są fajne skrzynki. <laughs> Mamy pojemniki Yeti, w których znajduje się LT432. LT432 jest no całkiem fajnym medem. Może nie aż tak dobrym jak ta nasza dziesiątka. Wydaje mi się, że ma bardzo zbliżony playstyle, na pewno nie ma takiego dużego DPM-u. Całkiem słabą penetrację, jak na 8 tier, tylko 175 na podstawie. Jest to bardzo mała penetracja. Spory czas przeładowania, przez co bardzo niski DPM, ale jak się nie mylę, to jest bardzo wysoka prędkość. Ale średnia prędkość też nie jest za duża. Chociaż no jest to czołg 8 tieru, więc nie ma co narzekać. M41D. Wydaje mi się, że go dali tutaj jako taki zapychacz, bo przecież chwilę temu dosłownie był event na tego M41D, bo ja go nawet z tego eventu zdobyłem. O, proszę, nie zagrałem jeszcze ani jednej bitwy.
Także tak. Jeśli chcemy otwierać skrzynki, to raczej polujemy sobie na tego LTK, co nie? Te kamuflaże raczej są paskudne. No popatrzcie. Nie wiem, kto je tutaj dał, no ale no nie wiem. No mi się to nie podoba. Jest bardzo fajny awatar, którego ja bym bardzo chętnie przygarnął. No oczywiście tego LTK, bo fajnie mieć czołg 8 poziomu, bardzo fajnie w sumie. No i dodatkowo mamy też do wyboru te kamuflaże, które są w tych skrzynkach. Więc wydaje mi się, że jedynym rozsądnym wyborem tutaj będzie wybranie tych skrzynek. Możemy ich otworzyć maksymalnie 100, z czego no nie otworzymy 100 z naszych, jeśli jako gracz free to play nie otworzymy ich 100, no bo będziemy mieli maksymalnie, możemy mieć 100 tych kilofów, no i maksymalnie jeśli w każdej z tych wygranych będzie MK, to będziemy mieli 100 razy 300, czyli będziemy mieli 300 z dwoma zerami, czyli 30 tysięcy. Tak. Więc może krótko jeszcze o samym tym evencie, bo nie chcę, żeby ten filmik był za długi. Event wydaje mi się, że jak najbardziej ok. Grajcie i korzystajcie z okazji do zdobycia no, chociażby tego darmowego czołgu, no bo ten to raczej każdy powinien zdobyć, bo licząc sobie nawet 30 zwycięstw, 30 zwycięstw, w których każda to będzie trzecia klasa, to 2500 podzielić na 30 to jest 83 zwycięstwa. Jeśli będziemy mieli 84 zwycięstwa z trzecią klasą, czego umówmy się, że jeśli to jest zwycięstwo, to raczej zawsze mamy tą trzecią klasę, no bo no tu wystarczy zrobić, nie wiem, 1500 damage'a. Niezależnie raczej na jakim tierze, nawet na dziesiątkach. I się raczej dostaje taką odznakę. Więc no czołg na pewno da się z tego zrobić. Ja raczej nie będę tego otwierał, no bo nie gram tymi tierami. Skrzynki jak najbardziej. Dodatkowo chciałem jeszcze wspomnieć, że grając tego typu eventy powinno się skupić raczej na graniu czołgami, które nie są zbyt popularne. Można na nich wbić oczywiście łatwiej MK albo odznaki wyższych klas, no bo czym mniej osób gra Czym mniej osób gra i tym te osoby są mniej skillowe, no to łatwiej zrobić M-kę na danym pojeździe. Dlatego omijamy szerokim łukiem pojazdy OP typu Smasher, Annihilator, te Gravediggery i tak dalej, albo lisy, które były rozdawane za darmo. A skupiamy się raczej na czołgach mało grywalnych, których bardzo dużo graczy nie ma. Ja nie wiem, czym to zagram. Dam wam taką podpowiedź. <laughs> Chcę się trochę pomęczyć, ale no nie wiem, może jeszcze zmienię zdanie. O, może takim czymś. To też mogę wam dać taką małą podpowiedź. <laughs> Może coś takiego. To ma bardzo mało graczy akurat. Chyba nawet mniej jak to czy to. Także no, to by było na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji, polubieniu tego filmiku i zostawieniu komentarza. Będzie mi bardzo miło na pewno. A w ogóle jeśli gdzieś to udostępnicie, to jak najbardziej też, bo no, żeby ten kanał się jednak rozwijał. Do tego dążymy. Także jeśli chcecie, żeby ta społeczność rosła i żeby miał większy zapał do robienia dobrych filmików, to zostawcie to, co przed chwilą mówiłem. I no, do następnego. Na razie.